Księga Jonasza, rozdział 2.
Lecz Pan wyznaczył wielką rybę, aby połknęła Jonasza. I był Jonasz we wnętrznościach ryby 3 dni i 3 noce.
To zwierzę, które połknęło Jonasza, zostało wyraźnie określone jako ryba. W latach 60. XX wieku znany był przypadek, że wielorybnik wypadł za burtę i został połknięty przez wielkiego rekina. Udało się tego rekina doścignąć i zabić. Doholowano go do portu i rozcięto. Wydobyty z tego rekina człowiek żył. Był w szoku, jego skóra była uszkodzona przez soki trawienne, ale przeżył. Tak więc zdarzenie opisane w księdze Jonasza nie jest niemożliwe. W czaszkach wielorybów znajdują się komory powietrzne, w których przechowują one powietrze, kiedy nurkują. Te komory stanowiące przedłużenie przewodów nosowych mogą mieć do 2 metrów wysokości, także człowiek bez problemu się w nich zmieści. Jednak Żydzi wiedzieli, że wieloryb nie jest rybą i słowo, które tutaj jest użyte, wskazuje na rybę. Jezus porównał swój pobyt w grobie i zmartwychwstanie do tego, co przydarzyło się Jonaszowi. Najwyraźniej nie miał wątpliwości, że ta historia wydarzyła się naprawdę.
I modlił się Jonasz do Pana, swojego Boga, z wnętrzności ryby, mówiąc: Wzywałem Pana w mojej niedoli i odpowiedział mi. Z głębi krainy umarłych wołałem o pomoc i wysłuchał mojego głosu.
Jonasz na pewno zapisał tę modlitwę później, ale to, co mówił wtedy Bogu, musiało być bardzo zbliżone do tego, co można tutaj przeczytać. Widać, że nie od razu po wrzuceniu do morza został połknięty przez rybę. Kiedy to się stało, widział w tym ratunek Boga i dziękował mu, choć nie wiedział jeszcze, jak ta jego przygoda się skończy. Wcześniej myślał, że umrze, dlatego użył słów, że wołał do Boga z krainy umarłych.
Wrzucił mnie na głębie pośród morza i porwał mnie wir. Wszystkie Twoje bałwany i fale przeszły nade mną. Już pomyślałem, jestem wygnany sprzed Twoich oczu. Jakże będę mógł jeszcze spojrzeć na Twój święty przybytek?
Jonasz trafił w jakiś wir i ten wir wciągał go coraz głębiej. Uznał, że Bóg go odrzuca, że już nie będzie nigdy oglądał jego przybytku, że czeka go śmierć.
Wody sięgały mi aż do gardła, ogarnęło mnie topielisko, sitowie wiło się koło mojej głowy.
Jonasz tonął i już woda wypełniała jego ciało. Oczy miał otwarte, widział, że owijają go jakieś morskie rośliny.
Zstąpiłem do stóp gór, zawory ziemi na zawsze się za mną zamknęły. Lecz Ty wydobyłeś z przepaści moje życie.
Panie Boże mój, gdy ustawało we mnie życie, wspomniałem na Pana i tak doszła moja modlitwa do Ciebie, do Twojego świętego przybytku.
Wiemy, że na dnie mórz i oceanów znajdują się góry, a Jonasz te góry widział i wtedy już myślał, że pozostanie na dnie morza na zawsze, ale poprosił Boga o pomoc i wtedy ta ryba go połknęła i widział, że Bóg odpowiedział na jego prośby i był mu wdzięczny.
Ci, którzy trzymają się marnych bożyszczy, opuszczają swojego miłościwego.
To, co Jonasz przeżył, pozwoliło mu zrozumieć, jaki jest Bóg. Zrozumiał, że jest miłosierny, że pomimo tego, że zbuntował się przeciwko niemu, to Bóg pomógł mu. Przekonał się, że jest też Bogiem wszechmogącym, że wszystko, co zostało przez Niego stworzone, pełni Jego wolę. Lepiej zrozumiał, jak marne są wszystkie bożki wymyślone przez ludzi wobec tego, który rzeczywiście istnieje. I jak bardzo obrażają ludzie tego Boga, trzymając się tych wymyślonych przez siebie bożków.
Lecz ja pragnę Ci złożyć ofiarę z głośnym dziękczynieniem. Spełnię, co ślubowałem. U Pana jest wybawienie. Wtedy Pan rozkazał rybie, a ta wypluła Jonasza na ląd.
Jonasz nie napisał, co ślubował, co zamierzał wypełnić, ale można się domyślać, że ślubował Bogu, że tym razem posłucha jego rozkazu i pójdzie do Niniwy i będzie przekazywał to, co Bóg mu nakazał mówić, bo chce się odwdzięczyć za łaskę, której doznał. I wtedy Bóg nakazał rybie wypluć go na brzeg, a mówiąc dokładniej, zwymiotować.
Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała cześć, chwała cześć. Bóg przebywa w chwałach Swego ludu. On pragnie, aby wzywać Jego imię. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć! Chwała, cześć! Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę. Tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć! Chwała, cześć! Bóg przebywa w chwałach swego ludu. On pragnie, aby wzywać Jego imię. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć! Chwała, cześć!